Witamy Was bardzo serdecznie ponownie na naszym wirtualnym spotkaniu, podczas którego chcemy uchylić rąbka tajemnicy i pokazać Wam, jak wygląda nasze życie, ale również nasza praca po drugiej stronie kurtyny. Bardzo proszę, dajcie znać w komentarzu, z jakiego miasta się z nami łączycie. Bardzo będzie miło Was poznać też w ten sposób i dowiedzieć się, skąd jesteście. Podczas naszego poprzedniego spotkania Q and A z Aidami, czyli z odtwórczyniami głównej roli żeńskiej w musicalu AIDA, dowiedzieliśmy się, że przygotowanie takiej wielobarwnej, wielowymiarowej postaci wymaga wielu tygodni prób, poszukiwań i tak naprawdę ciężkiej pracy. Wszystkie zgodnie również stwierdziły, że ich osobiste, takie życiowe doświadczenia mają bardzo duży wpływ na ich kreacje sceniczne. A jak to jest w przypadku panów? Dzisiaj na wasze pytania, na wasze pytania właśnie odpowiadać będą odtwórcy głównej roli męskiej w musicalu AIDA. I są to Radamesi nasi, czyli, i uwaga, tu muszę zerknąć do notatek, ponieważ nie są to moje słowa, człowiek o bardzo dużym sercu, kosmicznie ambitny, pracowity i zdolny, niepozorny komik Janek Traczyk, ambitny, unikatowy przyjaciel, klapki dziada na kocią łapę Marcin Franc, impulsywny, wrażliwy perfekcjonista Paweł Mielewczyk. Macie pomysł?
Wow. Wow.
Kto was tak pięknie opisał?
Tak.
Macie pomysł, dobra. Nie zdradzamy teraz tego.
Pewien pomysł mam.
Słuchajcie, pierwsze pytanie jest bardzo proste.
Tak.
Jak życie?
<laughs>
Eee,
Tak, bardzo, bardzo proste pytanie.
to jest jedno z najgorszych pytań, jakie może być, bo nigdy nie wiem wtedy, co powiedzieć. Zresztą, jak widać po tutaj kolegę, że, że jest tak bardzo konkretne,
To może zgrabnie przejdziemy do następnego od razu pytania.
Skoro już rozlu- rozluźniliśmy atmosferę.
że aż
Czy napotkaliście jakieś trudności w przygotowaniu roli po przerwie?
zaczyna się ciężko.
Czy to jakby uczenie się roli od nowa, czy wszystko pamiętaliście?
To znaczy, y, często bywało tak, że, znaczy ja tak miałem, że troszeczkę zanim się zaczęła próba i jak, jak miałem taką próbę na przykład zagrać, to mówię, cholera, chyba nic nie pamiętam, po czym jak już się ym, zaczynało grać, y, muzyka na przykład zaczęła grać, muzyka często jest jakimś takim triggerem, który, który nagle powoduje, a wiem, dobra, tu idę tutaj, tu idę tu, tu mówię to, tu robię coś tam. I faktycznie, gdzie, no ile my to graliśmy? Z półtora? Rok?
Premiera była dwa i pół roku temu,
Rok?
Temu.
dwa i pół roku temu i zagraliśmy cztery miesiące?
Dwa i pół roku temu, ale graliśmy to...
A cztery, tak, tak.
Tylko tyle? O Jezu, myślałem, że więcej.
Po prostu dużo zagraliśmy.
Ale żeśmy na tyle dużo zagrali, że
Wtedy graliśmy.
Dużo zagraliśmy.
to się gdzieś tam weszło chyba, w, że tak powiem, w tą pamięć taką długotrwałą.
I jeszcze mieliśmy takie małe, małe, małe wrzutki, że tak powiem.
Tak, było
Właśnie, bo coś jeszcze było potem.
Były takie, były takie krótkie sety, nie?
pomiędzy.
Że wracaliśmy na chwilę.
Jakaś jesień była. Mhm.
No rzeczywiście, ja myślałem, że będzie trudniej ogólnie, że, że, że po tak długim czasie, pamiętam jak wracałem do innych spektakli, to miałem tak, że siadałem przed nutami albo przed tekstem i nie pamiętam kompletnie nic. A tutaj y, nawet nie za bardzo potrzebowałem się przygotować do przypomnienia sobie tego tekstu, bo jakoś tak samo to, samo to poszło, ale to chyba rzeczywiście przez ilość zagranych spektakli się wydarzyło.
No. No to...
Twardy dysk działa, to na pewno.
No.
Tak.
Mhm.
<laughs> Ładny, twardy dysk. Ale faktycznie wskakuje, <laughs> wskakuje szybko. Sceny walki czy sceny taneczne, które trudniejsze? Albo bardziej ogólnie, co jest najtrudniejsze w tej roli?
No, sceny taneczne są stosunkowo łatwe, ponieważ ich
To może zacznijmy od...
Nie mamy,
praktycznie nie ma żadnych.
Nie mamy ich.
szczerze mówiąc, nie mamy ani jednych, ani drugich. Ani scen
To prawda.
Ja jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
walki, ani scen tanecznych.
Walki praktycznie też nie ma, oprócz blok Dżoser, uderzenie Dżoser, ale to raczej wiedzieliśmy, jak zrobić.
Tak. Ku mojemu żalowi faktycznie nie ma ani jednej
Yy,
No.
sceny walki.
tak.
A ku mojemu żalowi nie ma żadnej sceny tańca.
A bardzo bym chciał.
Czy jak to jest po prostu, że ten główny bohater, ten główny żołnierz po prostu tylko wysyła
Nie walczy praktycznie.
Nie walczy, tak. No właśnie o
wszystkich swoich.
Nie musi.
to chodzi. No właśnie o to
Bo on nie musi, on już
Nie musi.
chodzi.
On ma swoją armię.
swoje zrobił. On już, jest, on już ma taką pozycję, że już za niego walczą. No, on tylko wydaje rozkazy.
To może jest coś, co faktycznie sprawia wam trudność jakąś w tej roli.
Czy co było najtrudniejsze?
To znaczy, no, nie wiem jak ty, Marcin, ale u mnie przeskok trochę z doktora Pomatera, który był taki rozlatany i rozciapciany trochę, do takiego, który żadnego niepotrzebnego ruchu nie powinien wykonać, to jakby to było tutaj dla mnie, że jak zacząłem sobie przypominać tę rolę, to tak właśnie chciało się tutaj coś tam, taki, <laughs> taki ten Pomater był taki, wiecie o co chodzi.
Że trochę pomater wchodził.
No tak, taki, a tu trzeba było właśnie wszystko musieć po prostu ten, takie ciosane bardziej. Więc to gdzieś tam opanowanie swojego ciała w tej kwestii.
No ciekawe, ja...
No są to kompletnie różne role.
U ciebie to, to ciekawe, bo ty to akurat
A!
No
To znaczy, wiesz, ja
wiesz.
nie no, wiesz,
się, ja się
Ty
R L też był
troszeczkę
mo-
trochę życiowo roz,
stęskniłem.
mogłeś Erla jeszcze wrzucić w Radamesa.
rozciapciany.
<laughs> Ja się trochę stęskniłem za Radamesem, za tym jego spokojem, zdecydowanie, za szlachetnością jakąś, której
A to...
Tak.
nadal szukam.
Inaczej się to gra.
<laughs> Ale zdecydowanie inaczej się to gra, tak.
Mhm.
Tak, tam się, to jest...
Bardziej posągowo, tu jest więcej miejsca na jakiś taki dystans, na, na, na rozważanie słów.
Tak.
Mhm.
Tak, to jest takie moje odczucie, nie? Jeśli chodzi o Radamesa, że on cały czas walczy gdzieś tam. Każda kwestia, którą wypowiada, czy to w stronę Aidy, czy w stronę ojca przy tym konflikcie, jest gdzieś pojedynkiem cały czas. To jest nie tyle wyrachowane, co wykalkulowane. Tak mi się wydaje.
Czysto technicznie bardzo dużo się różni.
Tak, tak.
Rzeczywiście takie granie klasyki w teatrze od grania współczesne, współczesnego, jeszcze tym bardziej, że mm, akurat Waitress było takim mocno komediowym, y, komediowym spektaklem, to rzeczywiście te tempa bardzo się różnią, bo tutaj dużo więcej gramy pauzą y, i, i, i rzeczywiście to wszystko jest takie wyczekane i, i przemyślane dużo, dużo bardziej. Tam jednak w komedii jest istotne to, żeby było tempo, żeby, żeby, żeby siadały te żarty, które, które są, a one też są oparte na, na rytmie sceny, a tutaj te rytmy są kompletnie różne i to chyba rzeczywiście było, tak, kompletnie różne, tak.
Znaczy one są, ale są po prostu inne.
A, no i to chyba było rzeczywiście najtrudniejsze. Ale mamy tak zrobione swoje postaci, że wystarczyło sobie przypomnieć monolog wewnętrzny i od razu się wchodziło. <laughs>
Ulubiony utwór ze spektaklu. To, to było bardzo wymowne.
Taniec sukni.
Taniec, aha.
Taniec sukni.
<laughs> Ale jako zespół, nie jako Radames.
Tak po prostu.
Czyli patrzcie, powiem wam szczerze, że dziewczyny też były zgodne w tym temacie.
Tak, ja też taniec sukni, zdecydowanie. Mój ulubiony, no.
No, ale to jest chyba taki robiący jedno z naj, największe wrażenie.
Ma bardzo fajną energię.
I to jeszcze, jeszcze z choreografią, obrazkiem i z tym ostatnim dźwiękiem.
I choreograficznie, i muzycznie. Przepięknie to wygląda, tak.
<laughs>
Znaczy ja nie wiem.
To było takie poetyckie. <laughs>
Nie, bo my, ja zawsze strasznie lubiłem Gwiazdy piszą los, to był dla mnie taki hicior. Ja kiedyś, to, kiedyś marzyłem, żeby to zaśpiewać i, i tak.
Serio? Ja nie.
Ja też nie mam takich upodobań.
Albo to jest takie trochę, to jest takie w twoim klimacie.
Bardzo, bardzo piękna piosenka i może, nie wiem, <laughs> ale tak, no.
No.
Ja go na przykład nie, nie cierpię.
Bardzo.
Nie cierpię.
No to widzisz, to tak dobrze, nie wszyscy tacy sami.
Ale zapraszamy.
Tak.
<laughs>
Słuchajcie, zapewne spotykają się panowie z sympatią widzów. Wiele osób robi sobie z panami zdjęcia, prosi o autografy. Czy będąc z drugiej strony marzyli panowie kiedyś o czyimś autografie lub o zrobieniu zdjęcia z jakimś swoim idolem? Jeśli tak, kto nim był i czy to marzenie się spełniło?
Mm. No, znaczy, nie wiem, czy ja koniecznie bym sobie brał autograf, ale ja zawsze byłem fanem zespołu Coldplay i, i pewnie jakbym spotkał Chrisa Martina na ulicy,
Bardzo ciekawe.
To byś sobie zrobił zdjęcie.
to, to pewnie bym <laughs> coś, i pewnie bym się bardzo stresował i w ogóle to by było dziwne.
Tak?
I on takie, ojej, zwykle było na odwrót, a teraz nagle trzeba tak. Ale no dobra, no jakby, no.
Dałbyś radę.
<laughs>
<laughs>
Pewnie rącz, rączki by zadrżały, ale...
Nie wiem, mam jakieś swoje takie autorytety, ale nie wiem, też, też podobnie jak Janek, czy, czy jakoś z tymi zdjęciami, w sensie to jest bardzo <laughs> miłe zawsze, żeby nie było.
Tak.
<laughs> W sensie to jest zawsze bardzo wartościowe, już nawet nie robienie samych zdjęć czy rozdawanie autografów, ale jest bardzo wartościowe, jak ludzie rzeczywiście przychodzą po spektaklu i widzimy, że w kimś coś się dzieje, że, że w, w kimś coś to zmienia ta nasza robota tutaj na, na scenie.
Mhm.
I, i, i to jest bardziej chyba rozmowa dla mnie jest wartością niż samo wypisywanie gdzieś tam autografu, które często sprowadza się do tego, że nie ma czasu i jest to podpisanie imienia i nazwiska.
Mhm.
Więc yy, to jest bardzo miłe, jak, jak, jak słyszę się od ludzi, że rzeczywiście to, to w nich jakoś rezonuje. To była moja odpowiedź. <laughs>
Bardzo piękna, bardzo piękna.
Piątka.
Fajny jest, po prostu fajny jest taki feedback po prostu od ludzi, nie?
Tak, tak, tak. A jeszcze jak czasami, szczególnie właśnie chyba młodzi ludzie jak przychodzą i na przykład mówią, że, mm, że ich marzeniem jest teraz to, żeby właśnie być na tej scenie, że, że starają się spełnić to marzenie, żeby się dostać do jakiejś szkoły albo, albo że właśnie my spowodowaliśmy w nich coś, że oni chcą pójść tą drogą. To też jest, też jest super.
To jest bardzo, to jest bardzo ciekawe, bo jeżeli, jeżeli na przykład macie jakieś takie marzenia, jakieś swoje role, w których byście się widzieli, dajcie proszę znać w komentarzu, bardzo jesteśmy ciekawi, jaka jest wasza wymarzona rola, którą chcielibyście na przykład zagrać w teatrze.
O.
Yy, miłość czy władza?
E,
W jakim kontekście?
I w kontekście Radamesa czy w kontekście <laughs> nas?
miłość, ale nie wiem, o co chodzi.
No, <laughs> no, myślę, że myślę, że my, myślę, że myślę, że tu chodzi o to po prostu jak wy, czyli właśnie Marcin, Paweł i Janek, jaki byście w życiu dokonywali wyborów
W kontekście nas władza!
No ja to dokonałem, to zdecydowanie poszło w miłość.
bardziej.
<laughs>
Myślałem, że masz władzę.
Nie, no u mnie też, u mnie też miłość, no znaczy tak.
Mam chwilową, chwilową nad małymi dziećmi.
Zdecydowanie miłość.
No i wasz bohater, no to czyli utożsamiacie się z tym bohaterem, no bo wasz bohater
W sumie tak,
No tak,
też tak wybrał.
to prawda.
nie, zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Czyli jesteśmy bliżsi Radamesowi niż myśleliśmy.
O, zaraz to się okaże.
<laughs>
<laughs> Nie, nie wiem, jakie są dalsze pytania, ale spodziewam się, co może być.
Dobra, dobra.
Pytanie do Pawła. Czy występowanie jako Radames i w zespole czasem ci się myli?
Nie. Nie, nigdy. Jakoś już dawno temu nauczyłem się rozgraniczać te rzeczy. Dla mnie to są y, po prostu dwa różne zadania i tak do tego podchodzę. Ja zawsze do pracy podchodziłem jak do pracy, jak do rzemiosła. Tego staram się trzymać i po prostu wchodzę dzisiaj, robię to, więc robię to od A do Z. Przychodzę jutro, mam zadanie zrobić coś innego, więc robię coś innego. To nigdy, nigdy się nie miesza. To jakby materiał źródłowy nie jest rzeczą, która mi powoduje jakiś zgrzyt w, w umyśle. Absolutnie nie.
No to wracając teraz właśnie do tego, jak jesteście blisko swojej postaci, co macie wspólnego z Radamesem, a w czym się totalnie różnicie? Wiemy już, że wybralibyście miłość, że wybraliście miłość <laughs> jak swój bohater.
Mm.
No ja myślę, że takiej charyzmy, jaką dysponuje Radames, nigdy w życiu nie udało mi się osiągnąć. <laughs> To, to na pewno. To, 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 to nas na pewno różni. To jest też ciekawe doświadczenie, grać kogoś, kto ma taki wpływ na, nazwijmy to, dwór potocznie. To jest dość ciekawe, bo tak naprawdę polega to na tym, że nie robimy nic, a cała reszta zachowuje się tak, jak tego chcemy.
Mhm.
To jest dość ciekawe doświadczenie. W życiu tak nie działa.
Dzisiaj nawet miałem takie, dzisiaj nawet miałem na scenie takie przemyślenie, jak, jak, jak robiłem próbę, że jest rzeczywiście ta scena balu i w pewnym momencie wszyscy na nas patrzą. I ja y, nie zawsze jest tak, że się jest w pełni w roli i że bardzo bym chciał, ale dzisiaj tak nie miałem. Dzisiaj miałem takie, Jezus Maria, wszyscy się na mnie patrzą, a ja to stoję jakiś debil i nie wiem, co mam, co mam, co mam zrobić. Mam takie, kurczę, jest to strasznie dziwne i niekomfortowe, nagle się to wydało, ale rzeczywiście podczas grania spektaklu nie mam czegoś takiego. Jakoś to działa tak budująco. I wtedy sobie spojrzałem na Wojtka Machnickiego, który dzisiaj robił też próbę i że on ma coś takiego właśnie faraonowego, królewskiego, że, że on po prostu siedział, mówił i wszyscy tak na niego działali, w sensie, że, że grali na niego i to było takie niesamowite, to odnośnie tego, co mówił Paweł. A co jest podobne, to nie.
Janku, masz jakieś przemyślenie swoje?
No ten Radames jest taki trochę taką łajzą niemiłą czasami.
Bo wiesz co?
Mhm.
I to, to jest...
I to jest podobne.
I to jest coś, co absolutnie ma Marcin Franc.
To jest wspólnego.
<laughs>
Nie żartuję.
Jasne.
Eee, to jest coś, czego ja raczej no nie miewam, chyba że Marcin Franc mnie bardzo zdenerwuje w garderobie. <laughs> Bo mamy razem
Znaczy wychodzi, wychodzi, wychodzi
Całe szczęście się
garderobę, to są
ten
mijacie dość często.
takie...
niepozorny komik po prostu tutaj na pierwszy plan.
Tak. <laughs>
Dzień dobry, tak, to ja właśnie. To moja odpowiedź była, dziękuję.
No dobra.
On jest chyba taki, no trudny jest, bo on jest trudny, po prostu w sensie Janek.
Dziękuję. No tak.
Zostawcie te swoje rzeczy w garderobie.
No.
Słuchajcie, wpadka teatralna. Czy jakaś najśmie- najśmieszniejsza wpadka? Niekoniecznie w Aidzie, ale może właśnie.
Wiecie co, jeśli chodzi o wpadki, nie wiem, czy to można zaliczyć do wpadki, ale pamiętam, że jeszcze przy
Jezu, nic nie pamiętam.
Uważaj, co powiesz.
pracy, przy pracy nad spektaklem tutaj pięć lat temu Mamma Mia. Była ostatnia scena, kiedy prawda, główna bohaterka wyjeżdżała na łódce w głąb sceny.
To było siedem lat temu.
Ile?
Siedem.
No, siedem
No,
<laughs> Tak.
lat temu. Ja się zagubiłem już w czasie i przestrzeni tutaj.
Musiałem policzyć szybko.
Tak. W każdym razie oczywiście no, karkołomna sytuacja, bo trzeba było łódką wyjechać pomiędzy dwa ogromne ekrany lodowe, które się za nami zamykały i pamiętam, że była taka sytuacja, w której nam ta łódka z, zgasła podczas ruchu.
O, dobra, to ja mam podobne.
I biedna <laughs> Paulina Łaba wtedy, pamiętam, to chyba grała. <laughs> Patrzy na mnie, ja pcham łódkę, patrzy i śpiewa tylko szybko, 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 żeby tylko zdążyć. To jest sytuacja dość niebezpieczna dla nas, później oczywiście powodowała masę, masę chichotu, ale, ale na miejscu podczas przedstawienia było to, no, gęsia skórka wystąpiła. No. <laughs>
Znaczy są te elementy takie po prostu, bo jak zapomnisz tekstu, nie wiem, coś tam, to możesz się próbować ratować, ale jak ci nie wyjedzie po prostu jakiś wielki przedmiot, czy nie uruchomi się inny wielki przedmiot, który po tej scenie zasuwa, czy jakby są takie rzeczy totalnie niezależne od ciebie, no to bywa masakra i właśnie mi się przypomniało od razu, jak to powiedziałeś o tym, jak w pilotach samochód nam nie chciał odpalić z Martą Wie, jak graliśmy, wiesz jaką scenę, bo też ją grałeś.
O.
I ten samochód nie chciał jechać z dobre, mi to się wydawało, że tam było, nie wiem, z dziesięć minut, to było dwie prawdopodobnie minuty albo trzy, ale przez te trzy minuty coś trzeba było robić na tej scenie. Pamiętam, że Marta, która po pierwsze była taką postacią, która tam zdecydowanie jakby wiedzie prym i ma inicjatywę, a po drugie ma widocznie naturalną zdolność, żeby <laughs> w sytuacji jakiejś kryzysowej nagle coś, coś tworzyć.
<laughs> Oj tak. Pozdrawiamy.
Pozdrowienia dla Marty, ona mnie, ona mnie tam, znaczy najpierw coś zaczęła pytać, czy ja tam się znam na silnikach, ja mówię, że nie, nie bardzo, że ja bardziej na tych samolotowych, nie na samochodowych, coś tam żeśmy jeszcze gadali, ale potem jak już się robiło coraz bardziej gorąco, że nie wiadomo było co, to zaczęła mnie uczyć liczenia po angielsku, ponieważ ona była Angielką, ja Polakiem, który właśnie
Tak,
Tak
wylądował w Wielkiej
tak.
było.
Brytanii, więc uczyła mnie właśnie po angielsku one, two, ja mówię, super. <laughs> No i, i po prostu był już taki moment, że już naprawdę nie wiedzieliśmy i wtedy gdzieś tam z kulis Tomek, nasz inspicjent, mówi, jeszcze, jeszcze pół minuty! No i jeszcze pół minuty, coś tam żeśmy wymyślili, w końcu ten samochód pojechał, ale gdybym ja wiedział, że coś takiego się wydarzy i miał wcześniej jakby, ja bym umarł ze stresu, natomiast jak to się działo w czasie rzeczywistym i to się jakby musiałem reagować na to, co się działo, no to jakoś tam żeśmy to robili, ale po prostu potem jak sobie o tym myślałem, to
Ale to czekaj, on był na... Bo to było tak, że ten samochód był na scenie i chciał zjechać w kulisę?
to było tak, że on w ogóle nie ruszył do przodu, czyli jakby piosenka w ogóle nie
Się ruszyć.
Aha, aha.
odpaliła, tylko on stał, a my żeśmy cały czas gadali o różnych, o różnych <laughs> rzeczach.
No tak.
Trzeba szyć, trzeba szyć.
I tak, no i trzeba było szyć masakra.
Ale takie sytuacje później po pewnym czasie już <laughs> są zabawne, miłe
Tak, są zabawne.
Po
Po pewnym czasie.
wspomnienia generalnie, tak.
pewnym czasie są super, tak, opowi- opowiada się super,
Chociaż najpierw ten stres trzeba zrzucić.
Ale jak to się dzieje w tym momencie, to jest...
tak, ale, ale są takie momenty, że coś właśnie gdzieś schrzani i potem jak się kolej na kolejnych spektaklach w tym samym miejscu tętno jest dwieście po prostu, czy
Myśli się o tym. Tak.
Żałuj, że zielonego nie grałeś, mój drogi.
tam żałuję.
Mhm.
To w tych pilotach coś było z tymi pojazdami, bo my, my mieliśmy też ten taki motor, którym jeździliśmy, nie?
Było, byłem, grałem to
Mieliśmy ten
Tak!
też.
motor, którym jeździliśmy w,
I nam na środku sceny to
On bardzo
w utworze Uwaga
zostałem.
często.
nadchodzi. I tam trzeba było bardzo precyzyjnie zmieścić się między tymi ścianami lodowymi, które zmieniały swoje położenie, na określone fragmenty, jeszcze
Tak.
Mhm.
bardzo szybko nim zjechać, taką ósemkę zrobić, zmanewrować i zjechać.
Tak, tak, tak.
I na jednym spektaklu nam po prostu się ten układ kierowniczy zepsuł. Po prostu coś, tam coś się coś złamało.
I on przestał jechać w ogóle.
<laughs> I my tak, na wprost ściana, no nic nie można z tym, z tym samochodem zrobić i wyskoczyliśmy z niego i panowie hop! I
I
Tak, tak,
wszyscy
żeśmy go <laughs> znieśli,
tak, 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 tak.
wzięliśmy go, podnieśliśmy go w czwórkę i go znosiliśmy po
znieśliśmy tutaj w kulisę, tak.
Ale po tej sytuacji chyba rzeczywiście mieliśmy próby wznowieniowe do tego, żeby w razie czego, gdyby taka sytuacja się wydarzyła, bo kilka razy jeszcze było coś takiego, że
prostu.
Tak?
pamiętam, że Kubat pchał nas jeszcze tym.
Tak,
Yy,
Tak.
A, coś
wielokrotnie przecież
wielokrotnie.
było, tak, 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 tak,
Tak,
wbiegaliśmy na scenę
tak.
tak. Bez motoru, tak.
bez motoru po prostu, tak, to, to się zdarzało.
Tak, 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 też było.
Tak, zdarzały się takie rzeczy.
Ale to znoszenie to było niezłe, to pamiętam.
Dobrze, dlaczego, dlaczego rola Radamesa? Co w tej postaci jest przyciągającego i jak nie Radames, to kto?
W sensie, że kogo innego w Aidzie mielibyśmy ewentualnie? Tak?
Myślę, że tak, a może nie tylko w Aidzie? Słuchajcie, mam też takie pytanie do was właśnie. Jeżeli widzielibyście jakieś role, w których obsadzilibyście tutaj panów, to też piszcie w komentarzu, dajcie znać imię i w jakiej postaci byście, go, byście chłopaków tutaj widzieli. Może to być musicalowe oczywiście, a może filmowe. Jak tam, jakie tam będziecie mieli skojarzenia.
Hashtag jak nie Radames, to kto? <laughs>
Czyli czekaj, pierwsze było dlaczego Radames?
Tak.
Hmm?
Oprócz, oprócz tego, że wynik castingu tak pokazał?
Częściowo już o tym sobie opowiadaliśmy, nie?
No tak, to rozumiem, że to ten.
Jakie są cechy tego Radamesa i co tam jest takiego właśnie, że jest taką magnetyczną postacią.
No właśnie ciekawe. Tak, ciekawe jest to, że to jest takie kompletnie coś różnego do zagrania o, od siebie. I to też jest wyzwanie duże aktorskie. Yy, więc to chyba jest najbardziej interesujące w tej postaci. Tak mi się wydaje.
No ta cała przemiana, ile tam się, tam się dzieje, ile tych scen jest. Raz na początku on jest taki trochę ostrzejszy, trochę mocniejszy, trochę właśnie bardziej niegrzeczny, potem pokazuje, że jednak ma jakieś uczucia, jakąś wrażliwość i cała masa fajnych scen. Nie wiem, dla mnie to ogromne wyzwanie też i fajne śpiewanie, no to, to jeszcze inna kwestia, ale taka rzeczywiście rozbudowana rola aktorska to, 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 to zdecydowanie chętnie.
Hmm.
No.
Wiecie co, mnie się podoba po prostu kwestia osadzenia tego w takich, a nie innych realiach po prostu.
Mhm.
Ja już nie chodzi o samą rolę, ale, ale o to, gdzie i w jakim czasie dzieje się akcja Aidy. To jest, ja bardzo lubię tę epokę w ogóle, starożytność, czy, czy to, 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 to gdzieś jest mi bliskie i fajnie jest się na chwilę przenieść w tamte, w tamte rejony i w tamten czas.
Tak, ja też.
To jest bardzo przyjemne.
Bo to jeszcze jest takie pytanie, jak nie Radames, to kto? To może po prostu uproszczę wam to pytanie. Mereb czy Dżoser? <laughs>
<laughs> O, to ja Joseph na pewno, tak, zdecydowanie.
<laughs> Tak, Dżoser to jest fajna postać.
Zdecydowanie tak.
Okej, Mereb. Muszę się wyróżnić jakoś tak.
No wiadomo, ukryty kom- komik
Ukryty komik.
Czy, fara, czy Faraon, Marcin? Powiedz szczerze.
Yy, nie, to już wolę chyba Dżosera jednak. Wolę chyba Dżosera, no. Ale ja rzadko mam możliwość grania negatywnych postaci, więc myślę, że tak. W sensie tak. On też jest negatywną Radames, ale, ale tak bardziej oczywiście.
A jeszcze mamy takie, jeszcze takie mam blisko pytanie, którą damską postać z musicalu chciałbyś zagrać?
jakiegokolwiek musicalu? Czy z tego musicalu?
No, słuchajcie, może porozmawiam o Aidzie na początek. <laughs>
AIDA.
No, no Marcin to już kiedyś prezentował, jak śpiewa tam suknię, nie?
Tak, ja mogę.
Coś takiego pamiętam.
Ja, ja czekam tylko, aż wszystkie koleżanki. Nie, żartuję. <laughs>
Powiedziałeś.
Czyli co, że Amneris, tak?
AIDA, no.
No nie, no musiałbym to przemyśleć, naprawdę, wiesz.
No twój
Za dużo, za dużo śpiewania.
To jest ten
ukryty komik.
Za dużo śpiewania.
Za dużo śpiewania, zdecydowanie.
niepozorny komik.
No to Nehebka.
Czemu nie? A co?
Czemu nie?
Już mamy obsadę.
Słuchajcie, gdybyśmy tak sobie pogdybali, jakieś alternatywne zakończenie historii dla Radamesa.
O.
Hmm.
Mógłby żyć.
A mnie się podoba to zakończenie.
Mi też, ja wolę, jak umierają na koniec.
Nie, no bo to... Znaczy ja też, żeby nie było, ja bardzo lubię umierać.
Że fan Szekspira.
To...
<laughs> Zdecydowanie, no.
No co, musiałby ten ślub wziąć? Znaczy ślub wziął, dobra, musiałby... No nie wiem. Ale to...
Alternatywne zakończenie.
Co, zbudowałby
Kurczę, no ale
Że takie, że co,
chałupkę
to by się trzeba, to by trzeba coś pokminić, no tak.
że szczęśliwe.
na granicy państw i żeglować po Nilu.
Na, na, na ten. Rzuciłby wszystko i zwiał. Po prostu. Te swoje Nile, Egipt, Nile, Nubie.
A co by było, gdyby wybrał Amneris?
O.
O.
Jakim faraonem by był.
Hmm.
Chyba to by był trudny związek.
To na pewno. <laughs>
Chyba to zakończenie, które wymyślili twórcy, jest lepsze. <laughs>
Pozosta- pozostańmy przy, przy nim. Słuchajcie, totalnie z czapy. Ketchup, musztarda czy majonez?
Majonez.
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 O kurczę. Ketchup.
Tak?
<laughs> Tak.
A może być ketchup z domieszką majonezu?
Ty. Może mieszanka, tak, jeszcze
Mo- no
Sos tysiąca wysp.
majonez tylko.
może, może.
<laughs> Nie, uwielbiam
Nie,
To ja poproszę.
majonez.
majonez, tak.
Ja mógłbym jeść majonez z łyżkami.
Jajeczko z majonezem. Mhm.
Czy oglądaliście aktorów grających Radamesa na Broadwayu i czy wzorowaliście się na ich kreacjach? I od razu, czy widzieliście ten musical wcześniej, zanim zawitał do Teatru Muzycznego Roma?
Nie, nie.
Nie.
Nie oglądałem, ja na przykład osobiście nie oglądałem, natomiast zabawna sytuacja. Utwór twój ulubiony z musicalu AIDA kiedyś zaproponował mój pedagog od kwestii wokalnych w Gdyni, żeby to zaśpiewać.
Mhm.
Nie wiedziałem, z czego to jest. Więc już to mam za sobą. Ładnych parę lat temu. Nie będę liczył aż tak.
Nie, <laughs> nie licz, ale ja podliczę i ci powiem.
Nie będę liczył. Dobrze, <laughs> dobrze, tak.
Ja trio kiedyś śpiewałem. Też na jakimś tym, którego teraz szczerze nienawidzę. <laughs>
A dlaczego?
To już się już nie, nie zdążyłem powiedzieć o wpadkach, ale już nie będę o tym mówił, bo już było na ostatnim tym więc. E, e, a jakie było pytanie? <laughs>
Czy żeśmy...
O majonezie już zakończyliśmy.
Tak.
Czy żeśmy się wzorowali, tak?
Tak, tak, wzorowali
Czy
Wzorowali.
na, na...
wzorowaliście się na aktorach?
Ja widziałem przed castingami, widziałem gdzieś nagranie spektaklu, ale ja zawsze tak sobie robię, że oglądam sobie raz przed castingiem, żeby wiedzieć, co to jest za materiał, bo nie mamy możliwości dostania materiału do, do rąk, żeby zobaczyć, w czym bierzemy udział i chcemy brać udział, <laughs> więc zawsze sobie patrzę, co to, co to jest za sztuka, ale później nie, zdecydowanie nie. Wydaje mi się, że to było jakieś takie błędne, żeby, żeby się...
Jest ryzyko kalki po prostu występuje.
Tak.
Lepiej chyba pracować na materiale samemu.
Samemu, tak, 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 tak.
Z własną wrażliwością i doświadczeniem.
Mhm.
Czy macie jakieś pasje poza śpiewaniem? Co robicie w wolnym czasie?
Grzyby. Zbieram grzyby.
Widziałem na Instagramie. <laughs>
Pozdrawiam wszystkich grzybiarzy.
Kiedy teraz jest sezon? Już jest? Czy był?
Jeśli.
Jesień, no, jesień.
Jeszcze. Widzę, że ty niewiele wiesz o grzybach, ale mogę cię, ten, mogę cię, wiesz, w razie czego szybki kurs.
Ja bardzo lubię zbierać grzyby, ale rzeczywiście robię to jesienią tylko.
<laughs> Pewnie dlatego, że jeśli nie są. Ma to sens. Góry, góry Tatry.
Ty jakie masz hobby?
Ja hobby? Ja, no... <laughs> Ja akurat niestety nie.
Majsterkowanie.
Ja uwielbiam się oddawać prostej rozrywce, jaką jest na przykład gra
No ja wiem,
Gry,
w
czasami wpadłem do ciebie
granie,
gry po
w
tak.
prostu.
garderobę i widziałem.
PlayStation, tak? Nie mam, nie mam PlayStation w garderobie. Nie mam.
Ja też lubię grać.
Nie mam czasu.
Ale masz też taką pasję muzyczną, która też ci zajmuje sporo czasu.
Tak, oczywiście, ale jest ona gdzieś bliska tego, co tutaj robimy, więc nie, nie chciałem o tym wspominać. Ale faktycznie czasem zdarza mi się wziąć jakiś instrument do ręki. To prawda.
Ja też lubię grać w gry.
O, a w jakie ty gry grasz?
My wszystkie.
Naprawdę?
No.
Na kompie grasz w gry?
Na kompie nie, ale na konsolach tak.
Na PlayStation? A w jakie? W jakie?
Czy graliście w Wiedźmina?
Tak.
Oczywiście!
Oczywiście. Tak? Wszyscy graliśmy w Wiedźmina?
Jasna sprawa.
Zajebiście.
Proszę.
<laughs> Ale się dobraliśmy, nie wiedziałem. Kurczę.
Ja też.
Ale lubię też na przykład rysować.
O.
O, no widzisz.
Tak, ja też z dziećmi głównie to robię, ale tak, ale zdarza się. <laughs>
Słuchajcie, yy, ostatnie pytanie mamy tutaj. Co zabralibyście na bezludną wyspę?
Chłopaków.
A ja... Słuchajcie, be, be, urok bezludnej wyspy polega na tym, że jest bezludna. Więc może trochę ciszy i spokoju mi tam zrobiłoby robotę, zdecydowanie. Może nic, może książkę jakąś.
Ja... Ja bym ten... Te...
Wziąłbym PlayStation, ale nie ma tam...
No właśnie miałem ci podpowiedzieć nawet, ale tam nie ma gdzie go wtyknąć. No, to... E, sudoku lubię robić. I ja jakoś tak mi się wyspy i wyjazdy mi się kojarzą, jak na wakacje wyjeżdżam, nagle sobie przypominam, że ja lubię sudoku i jak, i jak jestem gdzieś...
To ja mam tak z krzyżówkami.
No, no to już wiemy, kto by to zabrał. Książka sudoku, krzyżówki. Takie <laughs> wakacyjne skojarzenia coś robię.
Elegancko i chill.
Tak. No.
Słuchajcie, czy yy, tak, tak w sumie zupełnie spontanicznie yy, chciałem was zapytać, czy, czy, czy...
O, proszę. Pytanie od prowadzącego.
Nie, ponieważ już kończymy wszystkie pytania, które bardzo wam dziękujemy w ogóle za wszystkie pytania, które przysłaliście. Yy, cieszymy się oczywiście, że śledzicie tutaj nasze poczynania, śledzicie też kanał yy, zarówno facebookowy, jak i instagramowy Teatru Muzycznego Roma yy, i dzięki temu możemy właśnie takie spotkanie tutaj z wami zorganizować. Yy, I ja mam teraz do was właśnie pytanie, czy jakimś cytatem, może z waszej postaci, a może z jakiejś piosenki z musicalu AIDA chcielibyście się pożegnać z naszymi widzami, zapraszając ich tym samym tutaj na tę widownię do Teatru Roma.
No i
Dla odważnych jest świat.
O, dobre.
ja bym tutaj postawił kropkę.
Bądźcie odważni.
Tak, i tak. <laughs>
Dobrze.
Dla odważnych jest świat. Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. Pozdrawiamy was serdecznie, zapraszamy oczywiście do Teatru Muzycznego Roma na musical Aida z muzyką Eltona Johna. Gramy od dwudziestego pierwszego kwietnia do dwunastego czerwca. Słuchajcie, bez was nie ma nas. Zapraszamy was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w teatrze.
Zapraszamy.
Każą nam pionkami być w jakiegoś Boga grze i otwierają dla nas raj. To już.